Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was e, z taką bardzo krótką prognozą na najbliższe miesiące, tak? Mowa tutaj oczywiście o wiośnie dwa tysiące dwudziestego. E, sprawdzę tutaj dla każdego znaku z trygonu ognia w tym filmie. Sprawdzę przede wszystkim, co idzie do Was w ciągu tych najbliższych miesięcy. Czego możecie się spodoba-, spodziewać podczas wiosny, a jakie będą ostrzeżenia oraz po prostu co do Was przyjdzie. Oczywiście nie z każdym to czytanie będzie rezonowało, także jeżeli czujecie, że to nie jest przekaz dla Was, to po prostu obejrzcie sobie inne Wasze znaki. No i w sumie to tyle. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od barana. Mam już tutaj dla Was barana rozłożone trzy karty oraz jedną kartę radę. E, najpierw jednak zwrócę uwagę, co tutaj było pod spodem talii przy tasowaniu. Później dopiero Wam odwrócę tę kartę. Mamy kartę głupca, mamy kartę króla kielichów oraz mamy ka- kartę kochanków. Wydaje mi się, że będziecie mieć jakiś nowy początek miłości. Przyjdzie do Was jakaś nowa osoba, ewentualnie nawet więcej osób. E, <laughs> mogą być dwie na przykład, albo bliźnięta, bo mamy kartę kochanków, więc mogą być to bliźnięta na przykład, ale nie muszą. I po prostu będziecie jakby wchodzić w taką e, energię takie, takiego początku. Będziecie mieć też urodziny niedługo, więc może dlatego. E, będziecie w takiej energii dziecięcej, będziecie chcieli odkrywać, e, bujać w obłokach. Taka bardzo fajna, mało rozsądna, co prawda, ale no taka wiosenna mi się wydaje. Robi się ciepło, więc będziemy po prostu, będziecie coś takiego robić. I zobaczymy teraz karty. Wow, mamy króla buław. Mamy pazia buław. Okej, bardzo dużo waszej energii lw-, e, barany. Przepraszam, barany. I mamy cztery buławy. Okej, i w radzie mamy cztery kielichy. E, jest tu, są praktycznie same buławy dla Was. Wydaje mi się, że idzie coś do Was bardzo, bardzo fajnego. E, będziecie w energii króla buław, tak? Czyli będziecie, mm, będziecie chcieli być w centrum uwagi, uwierzycie w siebie, w swoje możliwości. Będziecie chcieli zmienić to, co do tej pory było, według własnych zasad, na coś po prostu lepszego. Macie też tego pazia buław, który mówi o komunikacji, o jakiejś inspiracji do działania, czymś, czegoś nowego. Wydaje mi się, że wpadniecie właśnie w taką energię, że będziecie chcieli zostawić to wszystko, co było niefajne wcześniej i po prostu wejść w coś nowego. Nowy początek, tak? To jest ten paź buław i ten głupiec mówi o tym samym, tak? Mówi o nowym pomysł, początku, narodzinach nowych pomysłów. No, wy, wydaje mi się, że wy barany takie jesteście, że jesteście takie żywiołowe, dosyć ruchliwe.
Pełne zapału, tak? Lubicie przygody. E, są to jakieś nowe perspektywy dla Was, też dla długotrwałych e, związków, dla osób samotnych prawdopodobnie spotkacie jakąś nową osobę. No będzie, będzie się dużo działo, tak? Będzie też jakaś stabilizacja z tym związana. No macie świetne karty, naprawdę bardzo, bardzo fajne. Możliwe, że osiągniecie stabilizację w związku, wejdziecie na jakiś wyższy poziom, będziecie świętować, e, celebrować jakieś fajne chwile, e, komunikować się, mówić o swoich potrzebach, będziecie zaangażowani w coś. No tutaj przede wszystkim widzę jakąś sytuację związkową. Nie pokazują mi się w ogóle monety, <laughs> także chyba nie będziecie pracować w wiosnę. E, ale oczywiście może to być jakaś podjęcie nowej pracy, jakieś osiągnięcie stabilizacji finansowej. E, ogólnie no to są naprawdę świetne karty dla Was, barany. Naprawdę, jestem pod wrażeniem. Ja już nie wiem, co tu więcej powiedzieć. Skorpion też miał takie super karty. I Wy macie też świetne. E, I w radzie macie, e, żeby nie skupiać się na jakimś braku. Tak? Dostrzeżcie jakieś nowe szanse, bo pojawią się one na sto procent, pojawi się coś nowego, tylko Wy musicie też działać, tak? Jeżeli zamkniecie się w domu, no to nie wiem, czy coś się pojawi, ale po prostu wychodźcie do ludzi, e, świętujcie, bawcie się, walczcie o tą stabilizację w życiu, bo wydaje mi się, że będzie dla Was e, ważna. Może to być też tak, że na przykład przejdziecie na jakiś wyższy e, level w związku, tak? Czyli że będziecie chcieli na przykład małżeństwa. No będą to jakieś radosne wydarzenia, odprężenie, zabawy, będziecie spotykać z ludźmi, będzie się dużo działo zdecydowanie i będzie to jakiś pozytywny wydźwięk. I wracając do tej rady, macie po prostu, żeby nie skupiać się na jakimś braku. Teraz możecie w tym momencie nie dostrzegać jakichś nowych możliwości. Możecie być w jakimś mieć jakiś przestój. Chcecie coś, czego nie możecie mieć, ale po prostu nie skupiajcie się na tym. Ja wiem, że barany są takie w gorącej wodzie kąpane. No nie wszystkie, ale niektóre na pewno, że chcą tu i teraz. I po prostu jakby nie skupiajcie się na tym, bo to do Was przyjdzie. Przyjdzie do Was coś fajnego, coś nowego, jakiś powiew świeżości, czego wcześniej nie było. Jakaś stabilizacja, naprawdę świetne karty. Także nie skupiajcie się na tym braku, dostrzeżcie jakieś nowe możliwości. No i cieszcie się tym. Także w sumie tyle dla Was. Naprawdę fajne, fajny, fajny przekaz. Wydaje mi się, że to będzie fajna całkiem dla Was ta wiosna. Jakieś nowości, tak? Dużo, bardzo dużo nowości. Miłosne, pracowe nowości. Nie, nie zostajecie w tych starych rzeczach. Jeżeli macie jakieś niefajne teraz sytuacje, to wychodzicie z tego całkowicie nowe, idziecie po nowe po prostu. Także dziękuję barany za oglądanie.
Teraz przechodzimy sobie do lwa i zobaczymy, co tam ciekawego idzie do lwa na tą wiosnę dwa tysiące dwudziestego, czego możecie się spodziewać, e, czego unikać, na co zwrócić uwagę, może jakieś przestrogi, zobaczymy zaraz. I zanim odwrócę karty, to najpierw przyjrzymy się, e, co tutaj było pod spodem talii. Mamy pannę, znaczy pannę, pustelnika, ale to jest panna, więc już od razu tak mówię. Mamy magika oraz dwójkę mieczy, czyli jakiś wybór. E, ja tutaj widzę taki przekaz. E, możecie mieć pannę, oczywiście, tak? Możecie mieć jakiś wybór związany z panną, ale <laughs> widzę tu też takie jakby po kolei, tak mówię, za tych kartach. E, jakaś introspekcja. Musicie coś bardzo dobrze przemyśleć, zastanowić się nad czymś. Musicie myśleć pozytywnie, przyciągać jakieś pozytywne rzeczy. Tutaj macie moc kreowania. To wy musicie podjąć jakąś decyzję, żeby ruszyć naprzód, tak? To już musicie uważać też na manipulację, ale po prostu mam wrażenie, że to wy jesteście tym magikiem, e, że wy po prostu, jeżeli myślicie, będziecie myśleć pozytywnie, to przyciągniecie pozytywne. I macie to podjąć jakąś decyzję. I wy po prostu musicie jakby coś przemyśleć, zastanowić się przez chwilę, żeby po prostu umieć podjąć tę decyzję, no bo w dwójce mieczy to nie jest jakaś łatwa decyzja. Także po prostu będziecie mieć jakiś taki moment introspekcji, mam wrażenie, mm, podczas tej wiosny. Ale dobra, zobaczymy, co tam e, mówią karty. Mamy rydwan, czyli super. Wow. <laughs> Mamy rycerza kielichów. Wow, mega. Wow! I szóstka buław. E, jeżeli jest jakiś konkurs e, pomiędzy znakami, to wy go wygraliście, <laughs> lwy. E, naprawdę, macie chyba najlepsze karty jak do tej pory ze wszystkich znaków. E, co prawda baran też miał super. Przed chwilą robiłam barana. Ale wy macie niesamowite, naprawdę. No, są same pozytywne. Jeszcze zobaczymy radę. No, też super. <laughs> Wy, y, to będzie wasz czas, na pewno. Ta wiosna będzie należeć do was. Zdecydowanie wydaje mi się, mm, będzie jakaś szansa nowa. Będzie coś nowego. E, idziecie... Już dobra, jeżeli wspomnę jeszcze o znakach, tak? Jakie możecie mieć tutaj ważne dla Was znaki? No to przede wszystkim ta panna, tak jak mówiłam, ale też y, macie tutaj kartę raka. Rycerz kielichów to też jest y, trygon wody, czyli ryby, rak albo skorpion, głównie skorpion, ale no nie musi być. Widzę, jest na pewno dużo raka e, i panna, tak? Czyli te, e, te dwa znaki mogą być, mogą być dla Was ważne. Dobra. Więc tak, jeśli chodzi o kartę rydwanu, to jest to karta jakiegoś nowego, nowego przedsięwzięcia. E, może to być jakaś podróż, może gdzieś pojedziecie e, w tę wiosnę, może na przykład w podróży poznacie jakąś nową osobę. Też tak może być.
Ale głównie chodzi o to, że no to jest po prostu takie ruszenie z miejsca. Ruszenie, pójście naprzód, działanie, pozostawienie tego, co nie służyło Wam do tej pory, co było takie średnie. Zostawiacie to wszystko i idziecie naprzód. Idziecie po nowe, idziecie walczyć o siebie, e, idziecie po coś fajnego. No i macie rycerza kielichów, tak? Jeżeli jesteście kobietami, to możliwe, że przyjdzie właśnie do Was jakaś nowa osoba, jakiś rycerz. Znaczy, nie, nie, nie dosłownie rycerz, chociaż może do niektórych, kto wie. Jest to po prostu osoba romantyczna, zakochana w samej idei miłości, niosąc, nosząca tą miłość, tak? Osoba wrażliwa, czarująca, ciepła. Możecie sobie flirtować z tą osobą. Marzycie. Może to być jakaś osoba, o której właśnie Wy na przykład marzycie, tak? No i macie też tutaj kartę zwycięstwa, czyli wydaje mi się, że samotne lwy mają szansę wejść w jakiś związek. Naprawdę. Mają szansę wejść w jakiś związek. Ewentualnie nie związek, to po prostu poznają, pozna, poznacie jakąś fajną osobę naprawdę podczas wiosny. To jest naprawdę taka bardzo pozytywna energia, jakieś filtrowanie, zauroczenie. E, to są też dobre wiadomości, otrzymanie dobrych wiadomości, zaproszenia na jakieś uroczystości, realizacja jakichś trudnych, e, trudnych zamierzeń. Tak, macie zwycięstwo, macie kartę zwycięstwa, macie miłość, macie pójście naprzód. No, lepiej być chyba nie może, naprawdę. No po prostu super. W radzie macie, e, żeby zadbać o siebie. Jest to, co pra-, jest to, jest to karta singla, tak? Ale to nie jest taka rada, że zostańcie koniecznie singlem, bo tutaj naprawdę jest bardzo fajna energia, nie widzę tutaj nic toksycznego, nic złego. Także to jest po prostu taka karta, żeby zadbać o siebie, żeby no po prostu zająć się sobą, tak? Tak samo jak ta introspekcja, tej, jak tutaj widzimy tą pannę, żeby coś przemyśleć, iść naprzód, nie oglądać się za siebie w ogóle, bo tutaj e, ta karta rydowana tutaj nie oglądają się za siebie, zostawiają ten zamek z tyłu, ten nie, jakieś niefajne sytuacje, idą naprzód, idą po miłość, idą po zwycięstwo. I moje drogie wy, to do Was przyjdzie w tą wiosnę, naprawdę. Wydaje mi się, że to do Was przyjdzie. Nie wiem, co tu więcej powiedzieć, mieliście zdecydowanie najlepsze chyba czytanie. Przed chwilą powiedziałam <laughs> Baranowi, że mieli najlepsze, ale wy, wy ich przebiliście. <laughs> Zobaczymy, co będzie miał strzelać za chwilę. Mam nadzieję, że też będzie super. Ale no, lwy naprawdę, no wow, jestem pod wrażeniem. Super, same pozytywne rzeczy do Was idą, naprawdę. Także dziękuję Wam za słuchanie.
No, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Przechodzimy do strzelców i zobaczymy, co tam do Was idzie. Przed chwilą był lew i baran i po prostu wow, naprawdę wow. Mieli świetne czytanie, mam nadzieję, że u nas też będzie tak samo. E, dobra, co tutaj przede wszystkim mi się odwróciło, zobaczymy. E, mamy asa kielichów, mamy kartę sądu ostatecznego oraz czwórkę monet. As kielichów to jest jakaś nowa szansa, nowe uczucia, nowy związek, ale też miłość własna, tak? Miłość przede wszystkim do e, siebie. Będziecie dbać e, o uczucia, możliwe, że będziecie po prostu zakochani w kimś, jakieś sukcesy zawodowe, sukcesy związane z uczuciami. Także y, bardzo fajnie, że Wam się to pokazało, naprawdę. Jeśli chodzi o ten sąd ostateczny, to może być, yy, może być też właśnie jakaś możliwość poznania kogoś nowego, jakieś zmiany, momenty przełomowe w życiu, yy, bilans życiowy, jakieś zmiany, zmiany, tak, symbol początku, nowe sytuacje. Może to być tak, że na przykład wy poznacie jakąś nową osobę w tą wiosnę, no bo tak mi się wydaje, że to będzie zupełnie coś nowego, no ale nie musi być. Jakiś, to jest taki symbol przebudzenia też, podjęcia jakichś nowych działań, ale musicie też uważać, żeby nie trzymać czegoś przy sobie, co wam do końca nie służy, bo tutaj mamy tą czwórkę monet i to jest właśnie po prostu trzymanie czegoś, yy, czegoś, co nie jest za fajne, tak? Musicie na to uważać zdecydowanie. Dobra, i teraz zobaczymy, co tam u was. O matko. Dziewięć, e, dziewięć mieczy. Wow. Trójka mieczy. No nie, i piątka mieczy. O matko, co tutaj się dzieje u was, strzelce? Co to ma być? No ja nie wiem, co się dzieje. Tutaj macie jakąś miłość, tutaj macie nowy początek, a wy co? Siedzicie i myślicie i zamartwiacie się, czemu nie idzie tak po waszej myśli. O matko. Dobra, zobaczmy radę. Rada Królowa Kielichów, dobra. Wiecie co, strzelce? Możecie mieć trójkąt. <laughs> No jakby, no to jest karta trójkątu, więc... Ktoś miał, ktoś miał takie podobne wrażenie do was czytanie. Nie wiem, czy to nie był byk albo ryby. Nie pamiętam, co to było za bardzo. Ale y, ogólnie macie, macie trójkąt, macie negatywne myślenie, martwicie się czymś bardzo. Możliwe, że są to właśnie sprawy z miłością, może być coś niefajnego. Ktoś działa nieuczciwie, tak? Ktoś działa bardzo nieuczciwie, manipuluje innymi. Uważajcie, żebyście wy nie manipulowali, ale też uważajcie na manipulacje ze strony innych, bo to wcale nie musicie być wy. Jeżeli wy jesteście w tej złej energii, tych, znaczy no złej energii po prostu myśli, tak? Bo to no, po prostu to są myśli, że to jest to niespanie po nocach, lęk, yy, zamartwianie się niepotrzebne. Yy, tak samo to jest to, to jest złamane serce oczywiście.
No jakieś po prostu trudne sytuacje, które wymagają decyzji, ale wy nie podejmujecie żadnej decyzji za bardzo. I ktoś może wykorzystywać to. Ktoś może być, yy, ktoś może być po prostu nieuczciwy wobec was. Może wam manipulować i może być tak, że to, to was po prostu tak bardzo zrani. Tak, jeżeli nie macie trójkąta, jeżeli nie macie e, dwóch osób, e, jeżeli nie macie nikogo, to może być tak, że po prostu poznacie kogoś i ta osoba nie będzie dla was, chociaż kurczę, wiecie co, za bardzo, nie wiem, no bo tutaj macie jakąś nową miłość. Więc może coś innego jest po prostu dla was nie tak. Mogą to być też, nie musi to być jakby miłościowe, ja tu widzę przede wszystkim miłość, ale to może być też na przykład w pracy jakieś problemy. Ktoś może być nieuczciwy w pracy. Może wam próbować na przykład zabrać jakieś stanowisko albo no po prostu rzucać wam kłody pod nogi, tak? Więc musicie uważać po prostu, żeby ktoś nie wykorzystał waszej dobroci, waszej chęci pomagania innym, żeby po prostu, no żeby wam nie wbił tego noża, tego miecza w serce, tak? Uważajcie na tą manipulację, uważajcie na oszustów, bo nie siedźcie w tej energii mieczowej, ponieważ serio macie jakiś, macie, macie, macie tego asa kielichów, macie miłość własną, musicie po prostu w siebie uwierzyć. Tak mi się wydaje, że to, że to musicie w siebie uwierzyć, żeby iść po to nowe. No i w radzie macie królowę kielichów, królową kielichów, tak? No czyli e, musicie mm, jakby myśleć pozytywnie, odnaleźć sobie taką wrażliwość i e, zająć się tymi sprawami uczuciowymi, bo one są ważne. Jest to osoba emocjonalna, tak? Czyli może po prostu musicie mówić o swoich emocjach, tak jak ona. Nie zamykać się w sobie, nie, nie być w tej mieczowej energii, nie myśleć negatywnie, że macie jakieś problemy, czy coś wam nie idzie. Musicie po prostu jak mówić o swoich emocjach, pomagać innym. Jest to też taka harmonijna atmosfera, jakieś dobre, fajne decyzje. Także naprawdę nie, zostaj, nie zostawajcie w tej energii mieczowej, bo to nie ma nic dobrego. Po prostu myślcie pozytywnie, e, rozmawiajcie i wydaje mi się, że wtedy będzie po prostu lepiej. Także no, dziękuję Strzelcy za oglądanie. E, no oczywiście no, to nie będzie wszystkim bardzo pasować, także musicie sobie zobaczyć, czy to do Was pasuje ta historia, czy faktycznie możecie mieć taki moment, że no nie będzie w tej wiary w siebie.
Albo nie będzie wiary w jakąś sytuację. Ale no nie poddawajcie się. Macie w radzie, żeby się nie poddawać, nie myśleć negatywnie, wierzyć w siebie, swoje emocje, uczucia. No. Dobra, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmikach i zachęcam do subskrybowania oraz lajkowania.